Cześć, siemaneczko, z tej strony janik-wolf 2, a dzisiaj zobaczycie odcinek z Age of Civilizations 2. Jak widzicie, startujemy w 1440 roku i przed chwilą najprawdopodobniej zobaczyliście moje nowe intro. Oczywiście piszcie w komentarzach, czy wam się spodoba, czy wam się spodobało to intro. A dzisiaj gramy sobie o taką Polską. Dobra, a więc gramy. Dobra. Oczywiście przepraszam jeszcze za to, że jesteśmy w takim miejscu, bo przedtem byliśmy o wiele więksi, ale po prostu skasowałem save'a przez przypadek. Dobra, zacznijmy oczywiście od rozdaniu punktów. Dzisiaj to już będzie trochę inaczej, ponieważ zrobimy też minusowy koszt kolonizacji. A co to jest koszt kolonizacji? Zobaczycie, jak będziemy mieć w ogóle dostęp do morza. Dobra, tutaj mamy naszego wasala, Księstwo Mazowieckie. Tutaj mamy Wielkie Księstwo Litewskie. Więc może od razu zacznijmy poprawiać z nim relacje, żeby było po prostu ten, no, Rzeczpospolita obojga narodów. Dobra, tyle wystarczy. Bo mamy niską stabilność w jednej prowincji, tak. Oczywiście przepraszam też, że nie było dzisiaj Minecrafta, ale strasznie wolno mi chodzi, to tam i tak bym nic dużo nie zdziałał. Dobra, jak widzimy, mamy już trochę lepszą opinię. Trochę. Kto nas lubi ogólnie?
Uuu, Mołdawia nas lubi. Może sojusz. To tak czy nie? Dobra, chyba nie, nie wiem, poczekajmy. Tutaj oczywiście też mamy krzyżaków, to też będziemy się ich postarać rozwalić. Dobra, a tak w międzyczasie to spróbujmy odebrać Śląsk od Czech. To na pewno nam się nie uda, ale Polska wszystko może. Dokładnie. Jeszcze zobaczmy, co my tutaj mamy. Podnosimy podatki. Dobra, tyle może być. Dobra, rekrutujemy. Ogólnie fajna muzyka leci w tle. To jest fajne. Co? Czekajcie, czekajcie. Co my tu mamy? Księstwo moskiewskie. Może nawet można by było podbić je. Uf, to by było, jakby Moskwa była polska. No, no, no. A jak tam sytuacja? Ha? No, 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 może być. Dobra, tutaj idzie 2000. Znaczy, no, 1000. A w Krakowie... Dobra, co tam? Jesteśmy hardkorami. Czechy, odzyskujemy was. Wypowiadamy wam wojnę. Sorry. Aha. I Śląsk będzie nasz. Dokładnie. Pum, pum. Czechy ani na... Czekajcie. A proszę, Imperium nam Osmańskie, może nam pomogą. Tak. Dobra. Co my tu mamy? Mam takie wrażenie, że musimy trochę sobie wojsk dorobić. Nie wiem, czemu mam takie wrażenie. Dobra, ale wygramy to. Polska przecież zawsze wygrywa, nie? Nie?
Pum. Dobra, i teraz dopiero Czechy nam wypowiadały wojnę. Ale my już mówimy papa. Dobra. Pyk, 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 pyk. No i bardzo fajnie, Śląsk już jest nasz. Ale ścina. Ło. Dobra, Czechy, Czechy. Dobra, już myślałem, że dalej się z nimi bijemy. A jak tam nasza Litwa? Nie? Czemu nie? Jakoś nie chcę z nami sojuszu, ale dobra, poprawiamy relacje. Poprawiamy dokładnie. No i co? Teraz musimy polonizować te tereny. Czekajcie, tylko sprawdzę, ile to się nagrywa. Łe, 6 minut dopiero. Dobra, to jeszcze sobie pogramy. Bo ja też tak właśnie chcę tylko do 15 minut, bo potem... No właśnie, bo potem już nic nie ma. Bo potem już i tak nikt nie ogląda. Dobra, Litwa. Litwa. Litwa, co tam? Jeszcze popraw relacje. No szybciej, szybciej, szybciej. A z tym? To się już rozprawimy, nie? Z krzyżakami. Dobra, mamy mało hajsu. A co trzeba robić, jak ma się mało hajsu? No oczywiście, że pożyczki. <clears throat> Sorki, że jakby co, to sorry, że mi się głos łamie. No oczywiście, że pożyczki. Na 5000, dobra, nie bierzcie pożyczek, to się nie opłaca w ogóle. Dobra, ale tak ogólnie to jaką taktykę sobie wziąć? Potrzebowaliśmy by trochę do morza. <clears throat> Dobra, wyślemy im ultimatum. Prowincji. Tych dwóch, dokładnie. Albo tyle jednostek zaatakuje. Nie zgodziliście się? No to było chyba jasne. Dobra. Ale ten sojusz z Litwą by się przydał raczej. He? Nie?
Dlaczego? Dobra. Ja w ogóle nie wiem, czy miałem mikrofon teraz włączony. Czekajcie chwilę. He? Miałem? Mam nadzieję, że miałem mikrofon włączony, ale to dobra. O kurde. Chwilka, bo ja chyba... Nie gadacie, że ja mikrofonu nie miałem. Serio? Jak ja nie miałem mikrofonu... Nie gadajcie, że nie miałem mikrofonu. Obym miał. Kurczę, wiecie co, tak teraz nie wiem, co robić ogólnie. <laughs> A co tam, raz się żyje. Pam, param, param. <laughs> Malbork będzie nasz. Dobra, z taką potężną armią to normalnie możemy. Sojusz? Dobra, musimy poprawiać te relacje. Patrzcie ile. No ile wojsk. Dobra, tu idzie połowa, tutaj też. Dobra. Patrzcie teraz, patrzcie teraz. Wyślemy ultimatum, zażądamy wasalizacji. Tyle jednostek i pum. Dobra. Pum, patrzcie, wojna. <clears throat> Na pewno, na pewno, nie no, boję się. Patrzcie. Myślałem, że to będzie trudniejsze, ale takie coś, proszę bardzo. No fajnie. Ej, no nie, mi się już to podoba. Dobra, bierzemy Gdańsk. Bierzemy Gdańsk, bierzemy tutaj i Malbork. Ale tu będą mieli na pewno wojsk.
I tu już możemy skończyć wojnę. Dobra, ej, słuchajcie, wiecie co? Możemy już kończyć. O, proszę bardzo, 50% dla mnie. Myślę, że to była bardzo słuszna wojna. Dokładnie. Może tak? Taki fajny kształt. Nie no, bierzemy wszystko. No i fajnie. Ilu teraz? No proszę bardzo, tylko 61 Polaków. No i fajnie. O nie. Czemu nie chcecie sojuszu? Teraz na pewno. Dobra, już coraz bliżej sojuszu jest. Ale fajnie, ten Krzyżaków prawie rozwaliliśmy. Tylko jest mały problem, bo straszna bieda teraz jest. Więc trzeba by było zrobić tak, że to przenosimy do Krakowa. Wszystko przenosimy do Krakowa. I robimy ten, żeby nam się potem bunty znowu nie robiły, bo to jest najgorsze. Dobra, Malbork jest nasz. Bardzo fajnie. A może ci już chcą? Co? Co tam? Jak myślicie? No jeszcze nie? Dlaczego? Dobra, teraz już na pewno będą chcieli. Dobra, ale co ja tu mówiłem? Może sobie rozwiążemy tą armię. Gdzie to jest? Tutaj. Rozwiąż. No, tak połowę. No i od razu więcej kasy mamy. A, jeszcze tego nie mamy. Dobra, iluż Polaków jest? No trochę więcej.
No ale już mamy dostęp do morza, fajnie. Co prawda Litwa ma do dwóch mórz, ale nie będziemy wybrzydzać. Dobra, ale teraz to już na pewno, nie? Dobra, co my tu mamy? Relacje minus sprzymierzeńcy, bla bla bla. Dobra. Czyli poprawiamy relacje jeszcze. I teraz. Nie. I teraz. Nie. Ale... O, coś się tam... Patrzcie, ile brakuje. Dobra, jak tam nasze relacje? Węgry nas nie lubią, a to dziwne. Ale cóż, czasem tak jest, dobra. No tak ogólnie Szwecja trochę nas lubi. No to tak normalnie, standardzik. Dobra, ale... Pum, patrzcie, teraz wszyscy nas lubią. I patrzcie. No i proszę bardzo, mamy sojusz. Pum. Dokładnie. Teraz to w ogóle będziemy mogli rozwalić tych krzyżaków, to będziemy potężni. Dobra, na razie nie będziemy tworzyć Unii. Albo wiecie co? Zaraz, zaraz. Sorki, ale ten, ja chcę cię anektować. To jest nic nie, to nic osobistego, tylko po prostu więcej terenów. Aha, dobra, deklaracja niepodległości. A wiecie, co jest najlepsze na deklarację niepodległości? Tak, zgadliście. Dobra, wszystkie wojska i szykujemy się na wojnę. Dokładnie, tak 1000 może być. Dobra, tutaj też. Nie, oni tam nie są zbyt mocni, to tam możemy trochę poszczędzić. No wiem, że oni mają niepodległość, dobra. Nie, na razie... A czekajcie, ja wiem, o co chodzi. Dobra, nie możemy niestety mieć z nimi wojny, ale możemy mieć Unię. Dobra, na pewno się przestraszą, dobra. Najpierw stwórzmy może pakt obronny, którego na pewno nie podpiszą. No nie, bo nigdy nie podpisują. Ale dobra, i patrzcie teraz, patrzcie teraz. Tworzymy Unię.
Jak to nie chcą? Dobra, wiem, o co chodzi. No, no, no smutno trochę. Jeju, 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 co się stało? No smutno trochę, ale przetrwamy. Dobra, ale pamiętacie, jak wam mówiłem o kolonizacji, to patrzcie teraz. Bierzemy tak z tyś, no możemy tam 1800 nawet wojsk wziąć, co nam tam. No i patrzcie teraz. Bierzemy tu to wojsko i przemieszczamy, przemieszczamy, dobra. No i przemieszczamy albo do Afryki. A co tam, w Afryce podobno jest bardzo dużo fajnych rzeczy. No to może tutaj, o proszę bardzo. Tutaj jakby co, to od razu nam spadnie. No od razu to może nie. Taki duży skok powinien być. I co, gdzie to jest? Ej. Żądam zwrotu pieniędzy, to znikło gdzieś. Dobra, mniejsza o to. Ale my dalej chcemy przecież mieć ten Unię, nie? Pamiętacie, nie? Dobra, patrzcie teraz. Dobra. Czemu zawiesili relacje dyplomatyczne? Toż to skandal. Też mi coś. Dobra, jeszcze ostatni rzut okiem, która jest godzina. 19 minut. O matko, rozgadałem się. Dobra. Tym akcentem kończymy. Kończymy, dokończymy potem. A teraz pamiętajcie na razie, że mamy zakładać Unię z Litwą. No i też pamiętajcie, żeby skomentować te moje nowe intro.